Cześć, cześć, witajcie, z tej strony Ercho, to jest kolejny odcinek ze Zbrojowni 40 Milenium. Dziś będzie to Defiler, czyli Plugawiciel, tak jak mnie prosiła jedna osoba, więc ja już sobie pozwolę rozpocząć o nim opowiadać. Plugawiciel, angielski Defiler, demoniczna machina wojenna stworzona i wykorzystywana przez kosmicznych Marines Chaosu. Kowale snoby, spod których rąk wyszły plugawiciele, z początku chcieli stworzyć nowy rodzaj kroczącej artylerii, jednak ich obsesja na punkcie zniszczenia wkrótce doprowadziła do tego, iż plugawiciele stały się znacznie bardziej bestialskie i agresywne niż z początku było to zamiarem ich twórców. Z czasem proste podwozia wyposażone w odnóża, które miały stanowić środek transportu dla maszyny na pole bitwy, zostały doposażone w tnące szpony i zaostrzone płyty pancerza. Maszyny wyposażono w napędzane tłukami szpony, przystosowane do chwytania i miażdżenia przeciwnika oraz furkoczące ostrze czy bicze energetyczne przymocowane do korpusu, by niszczyć wroga w walce wręcz. Na korpusie plugawca montowane są różne rodzaje zabójcze broni. Od działek automatycznych żniwiarz po wyrzutnie rakiet. Najpotężniejszą bronią dystansową plugawca jest działo bojowe zamontowane na wieżyczce, zdolne jednym strzałem zniszczyć pojazd lub cały oddział piechoty. Wrogowie, którzy będą mieli szczęście i przetrwają jego ostrzał, będą musieli zmierzyć się z rozwścieczonym plugawcem z bliska. W walce wręcz korzysta on z pary olbrzymich szczypiec, którymi chwyta i miażdży przeciwników, z wirujących ostrych niczym brzytwa ostrzy lub morderczych stalowych biczów. Plugawiec wpada pomiędzy wrogów i sieje zniszczenie, a jego mechaniczny ryk rozbrzmiewa głośniej niż dźwięk pola bitwy. W przeciwieństwie do czołgów bojowych Gwardii Imperialnej i Kosmicznych Marines, Plugawiciel nie jest sterowany przez załogę złożoną z ludzi. Jego operatorem i źródłem energii jest spaczona moc spętanego demona chaosu. Za pomocą tajemnych obrzędów adepci mrocznego Mechanicus pracują razem z czarnoksiężnikami kosmicznych Marines Chaosu, by zwabić z osnowy esencji demona i uwięzić ją w pokrytym runami kadłubie plugawca. Demon rozwścieczony tą zniewagą musi zostać uspokojony zaklęciami pacyfikacji i uśpienia, które to na początku bitwy są usuwane. Demon uwięziony w ciele machiny kieruje plugawicielem z pełną siłą swej nieśmiertelnej furii, siejąc śmierć nieustannym ostrzałem z dostępnych broni. Szczególnie jednak uwielbia miażdżyć wrogów potwornymi szczypcami i rozdzierać na strzępy wszystko, co mu stanie na drodze. Cały czas rycząc nieludzko. Spętany demon, nie dbając o własne życie, ignoruje pociski i rakiety, krocząc przez ostrzał wroga bez strachu czy wahania. No i niestety tylko tyle jest o plugawicielu. Wiem, że trochę krótko, ale najważniejsze rzeczy myślę, że są. Tak więc piszcie, o czym chcecie usłyszeć w następnym odcinku. I taka jeszcze krótka moja prośba, jeśli macie jakichś znajomych, którzy grają w 40, to możecie im powiedzieć o tym kanale, ponieważ im więcej osób będzie na tym kanale, tym więcej będę miał subskrypcji i tym bardziej osoby go będą chciały zasubskrybować, bo tak to niestety działa na YouTubie, że jeśli masz mało subskrypcji, to cię mało osób chce subskrybować, ale im więcej, tym więcej do ciebie lgnie. Tak więc ja wam dziękuję za oglądanie, nie zapomnijcie zostawić komentarza, co chcecie w następnym odcinku, no i do następnego odcinka. Na razie, cześć.